Muszę zerwać łańcuchy. Gotowa na konfrontację. Niegdyś złamana broń może zostać wykuta na nowo. Wyczuwam ich moc. Nie ma odwrotu. Leć na połamanych skrzydłach! Przekułam swój los. Koniec czczego gadania. Riven, stawaj do walki! Zastanawiałam się, czy się znowu spotkamy. Przebudzona. Moja zwierzyna!
Podążaj za wiatrem, ale uważaj na plecy.
Połamane skrzydła nie potrzebują wiatru. Nareszcie widzę światło.